Hokus pokus, abracadabra, abracadabra. Mamy oczy do patrzenia, uszy do słuchania. Buzię zamykamy, wyobraźnię zapraszamy. Książka się otwiera, w świat przygody was zabiera. Wita was książkowa czarownica z Drawskiej Biblioteki. Przyleciałam do was na mojej błyskawicy z krainy fantazji. Chciałabym, abyście, kochane dzieci, otworzyły wyobraźnię i również wybrały się na swych błyskawicach w czarodziejski świat magii. Oderwijcie się od kłopotów dnia codziennego. Ważne jest to, czy Harry pokona tego, którego imienia nie wolno wymawiać. Czy Gandalf nakłoni Bilbo Bagginsa do niebezpiecznej wyprawy? A po co królewnie jest kluczyk rozumu? Czy Łukasz pojedzie do Chorwacji, czy do ciotki w góry? Czytając, zżyjecie się z bohaterami książek. Będziecie im kibicować na każdym kroku. Będziecie ciekawi, czy maszyna cyfrowa pokona elektrosmoka, a czy hobbit dotrze do smoga wspaniałego. Czy Łukasz uratuje swoją ciocię? Fantastyka to również wspaniały sposób na poprawę humoru, bo oprócz przerażającej historii pojawiają się humorystyczne sceny czy dialogi. A jeżeli lubicie historię z dreszczykiem, to polecam Świat Magii, kiedy to zaglądamy w każdy kąt w domu, czy aby ktoś tam się nie pojawił. Na przykład jęcząca Marta w łazience. Fantastyczni bohaterowie uczą nas również odpowiedzialności, dbania o bliskich. Zazwyczaj dobro zwycięża, pokonując zło, współpracują z innymi kamratami. Są również dobrym wzorcem postępowania dla innych. A co najważniejsze, możecie podróżować, nie ruszając się z ulubionego fotela. Każdego dnia znajdziecie się w innej krainie, bo kto by nie chciał znaleźć się w wielkiej sali i poczuć na sobie wzrok mistrza Dumbledora. Gotowi do drogi? Bo ja tak! Zapraszam was w niezwykłą podróż do krainy pełnej smoków, elfów, krasnoludów kosmicznej galaktyki. Mam nadzieję, że się tam spotkamy. Do drogi!